Wchodzisz na stronę sklepu z kolekcjonerskimi nasionami, przeglądasz setki odmian i nie masz pojęcia, które wybrać, a w opisach pojawiają się tajemnicze terminy takie jak autoflowering, feminizowane, genotyp, profil terpenowy, ale co to wszystko właściwie oznacza? W tym materiale pokażę Ci, na co zwrócić uwagę, żeby świadomie dobierać nasiona do swojej kolekcji. Pamiętaj jednak, że w Polsce uprawa konopi innych niż włókniste jest nielegalna. Ten film ma charakter edukacyjny i dotyczy wyłącznie kolekcjonowania nasion, które w Polsce są dostępne i w pełni legalne. A jeżeli chcesz poznać szeroki wybór nasion kolekcjonerskich, zajrzyj na WeedFarma kropka p l, gdzie znajdziesz wszystkie szczegółowe informacje o dostępnych genetykach. Intro. Siemanko, jestem Adi Lewandowski. Na tym kanale poruszam głównie tematy związane z konopiami, tudzież marihuaną we wszelkich aspektach życia. Jeżeli interesują Ciebie takie tematy, zostaw suba i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. A ja już lecę z głównym tematem tego filmu. Kluczowe cechy nasion konopi, czyli na co zwrócić uwagę. Jednym z pierwszych pojęć, jakie zobaczysz w opisie nasion, jest feminizacja. Feminizowane nasiona są specjalnie selekcjonowane, aby z dużym prawdopodobieństwem dać rośliny żeńskie, bo rośliny żeńskie to takie, które produkują kwiatostany, czyli najbardziej pożądaną część rośliny. Natomiast nasion tak zwanych regularnych mogą wyrosnąć zarówno rośliny żeńskie, jak i męskie. A rośliny męskie nie produkują kwiatostanów i mogą zapylić rośliny żeńskie, co prowadzi do produkcji nasion i o wiele mniej wartościowego plonu. Także jeśli w opisie nasion widzisz feminizowane, oznacza to, że w Twojej kolekcji znajdują się nasiona, z których potencjalnie mogłyby wyrosnąć rośliny żeńskie. Rodzaj nasion, czyli autoflowering czy fotoperiodyczne. Drugą ważną cechą jest rodzaj nasion. Wyróżniamy takie dwa główne typy: autoflowering, czyli potocznie zwane odmiany automatyczne, tudzież automaty, oraz fotoperiodyczne. Automaty charakteryzują się tym, że kwitnienie następuje automatycznie, niezależnie od cyklu światła. Mają też krótszy czas dojrzewania, co sprawia, że są bardziej przewidywalne. Zwykle są mniejsze i bardziej kompaktowe, natomiast odmiany fotoperiodyczne zależą od cyklu światła. Ich wzrost i kwitnienie zależy od długości dnia i nocy, dają większą kontrolę nad wzrostem rośliny i mogą osiągać większe rozmiary, no i często też potrzebują dłuższego czasu na rozwój, ale dzięki temu dają większe plony. Także jeśli w opisie odmiany widzisz oznaczenie auto, oznacza to, że to nasiona automatyczne. Jeśli takiego oznaczenia nie ma, prawdopodobnie są to odmiany fotoperiodyczne. Indoor kontra outdoor, czyli jakie nasiona kolekcjonować. Niektóre odmiany lepiej nadają się do warunków indoorowych, a inne do outdoorowych. I już tłumaczę, jaka jest różnica. Indoor oznacza uprawę w zamkniętych pomieszczeniach, na przykład w specjalnych namiotach, growboxach czy szafach. Rośliny pod indoor zazwyczaj są bardziej kompaktowe, ponieważ muszą zmieścić się w ograniczonej przestrzeni. Takie odmiany z reguły mają krótszy czas kwitnienia i lepiej reagują na kontrolowane warunki, takie jak sztuczne oświetlenie czy regulowana wilgotność. Outdoor natomiast odnosi się do roślin przeznaczonych do wzrostu na zewnątrz, na przykład w ogrodach, na polach czy balkonach. Są one bardziej odporne na warunki atmosferyczne, a dzięki dostępowi do naturalnego światła zwykle osiągają większe rozmiary i większe plony. Ich cykl życia zależy od długości dnia i pory roku, dlatego w krajach o krótkim lecie częściej wybiera się odmiany szybko kwitnące lub automatyczne. Także oznaczenie indoor i outdoor to kluczowa informacja dla kolekcjonera. Przeglądając ofertę na WeedFarma kropka p l, pamiętaj, żeby dobrać odpowiednią odmianę do własnych preferencji. Genotyp indica, sativa czy hybryda. Genotyp oznacza, jakie cechy odziedziczyła dana odmiana po swoich przodkach i jakie potencjalnie mogłaby wykazać właściwości. Oczywiście gdyby była uprawiana, co w Polsce jest dalej nielegalne.
Wyróżniamy takie trzy główne grupy. Indika dominująca, zazwyczaj niższe i bardziej krzaczaste, dobrze przystosowane do mniejszych przestrzeni, kojarzone z relaksem, odprężeniem i wyciszeniem. Sativa dominująca, wysokie i smukłe rośliny, naturalnie rosnące w cieplejszym klimacie, kojarzone z pobudzeniem, poprawą kreatywności i energetyzującym działaniem. No i hybrydy powstałe z połączenia genów sativa i indica mogą mieć różne proporcje efektów, od pobudzających po te bardziej relaksacyjne. Jeśli chodzi jednak o działanie, są inne czynniki, które je bardziej warunkują niż sam genotyp i już do nich przechodzimy. Poziom T H C i C B D, czyli co warto wiedzieć. T H C i C B D to dwa główne kannabinoidy występujące w konopiach. Wpływają na potencjalne działanie danej odmiany, gdyby oczywiście była ona uprawiana, co przypominam po raz kolejny w Polsce jest nielegalne. T H C, czyli tetrahydrokanabinol, jest to główny psychoaktywny składnik konopi. Z reguły im wyższe stężenie T H C, tym mocniejsze efekty, ale są też inne czynniki, które to warunkują, o których opowiem później. No i C B D, czyli cannabidiol, nie działa psychoaktywnie, ale może mieć bardziej wyważone, łagodne efekty. Także jak interpretować poziomy T H C i C B D? Wysokie T H C, potencjalnie silniejsze efekty psychoaktywne, zrównoważone T H C i C B D, czyli umiarkowany efekt i balans między relaksem a pobudzeniem. No i niskie T H C a wysokie C B D, delikatniejsze działanie bez intensywnego haju. No ale jak wspomniałem wcześniej, jest jeszcze jedna kluczowa cecha, która wpływa na smak, aromat i przede wszystkim działanie konopi, a jest to przez wielu pomijany i niedoceniany profil terpenowy. Każda odmiana konopi posiada unikalny profil terpenowy, który wpływa na smak, aromat oraz potencjalne działanie. Terpeny to naturalne związki zapachowe, które nadają roślinom ich charakterystyczne nuty i mogą właśnie współdziałać z kannabinoidami, wpływając na ogólne wrażenia związane z daną odmianą. Tak z grubsza, nie wchodząc w głęboką charakterystykę każdego terpenu, wyróżniamy między innymi odmiany cytrusowe i owocowe o aromacie na przykład cytryny, pomarańczy, mango czy truskawki, kojarzone z odmianami o potencjalnym działaniu pobudzającym i poprawiającym nastrój. Kolejną taką grupą są aromaty ziemiste i skankowe, kojarzone głównie z mocniejszymi odmianami. No i nuty bardziej pikantne, przyprawowe, na przykład o aromacie kadzidła, pieprzu, drzewa sandałowego, kojarzone z odmianami bardziej relaksującymi i cięższymi w działaniu. Profil terpenowy nadaje danej odmianie jej unikalny charakter i może wpływać na ogólne odczucia. Na WeedFarma kropka p l znajdziesz szczegółowe opisy profili smakowych danej odmiany, co lepiej pomoże Ci dopasować nasiona do Twojej kolekcji. Także teraz już wiesz, na co głównie zwracać uwagę, wybierając nasiona kolekcjonerskie. Dzięki tym informacjom możesz świadomie przeglądać oferty i dopasować genetykę do własnych preferencji. A jeżeli chcesz sprawdzić szeroki wybór nasion kolekcjonerskich i unikatowych genetyk niedostępnych nigdzie indziej, to odwiedź WeedFarma kropka p l. Zdrówka!